Hej, witajcie, z tej strony Falcon, a to jest kolejny epizod naszych przygód rankingowych w Overwatch. Zobaczmy, jak do tej pory nam idzie. Mamy bodajże 8 wygranych meczów, tak, 8 wygranych meczów, 4 godziny rozgrywki. No i ranga gdzieś tam w środku diamentu, powoli pniemy się do przodu. Bardzo przyznam, lubię ten początek sezonu, kiedy no, system traktuje nas całkiem ulgowo, można powiedzieć, i dostaje się naprawdę sporo w sumie punktów za wygrane. Troszkę mniej za przegrane, mam takie przynajmniej wrażenie. Chociaż u mnie akurat może to wynikać z tego, że generalnie miałem dużo wyższą rangę. Jednak przez to, że nie grałem, to spadłem do 3000, a wtedy, jak wiecie, nie do końca tak samo działa, jakby wiecie, macie to MMR, jest jakby ciągle ukryte i ciągle wam wyszukuje jakby nieco lepszych niby przeciwników, tak gdzieś słyszałem. Tylko rangę wyświetla wam trochę inną. Chociaż to też nie do końca, chociaż fakt, zdarzają mi się gracze z Mastera na przykład na tej randze, co nie wiem, czy jest normalne, czy nie jest, no ale zdarza się to. Słuchajcie, w ogóle, a może zaraz o tym powiem, żeby wam nie przedłużać. No, zaraz powiem. Dobra, to zapraszam was na krótką przerwę i lecimy zaraz z meczem. No okej, meczek mamy znaleziony, jesteśmy na Nepalu. Nie wiem czemu, chyba moja komentatorka powiedziała, że na Numbani się widzimy, ale możliwe, że po prostu się przesłyszałem. Jest raniutko, więc może jeszcze nie do końca funkcjonuje mój słuch. Weźmy jakąś postać ataku, słuchajcie. Wziąłem Genjiego, nie wiem, czy konkretnie chcę grać Genjim,
Tracer, look at my playtime, dude.
ale wziąłem go,
Okay, take it.
ażeby po prostu zająć rolę DPS-a. Niestety nie mamy tanka, tank by się, wydaje mi, by się przydał.
Three supports.
Teraz tutaj
But maybe get another tank.
Możesz poświęcić ciało, ale przenigdy nie
We need Winston, I think. You want?
Winston, yeah.
I will go.
poświęcaj honoru.
Winstona. Mówią, że potrzebują Winstona. Czy ja chcę dać im Winstona?
Can we pick? But
Weźmy... A, okej, w ten sposób.
I think we need Reaper.
Reaper. Mamy Reapera.
They have Winston too. Okay, one tank is good.
Weźmy może Oriskę? Weźmy Oriskę, słuchajcie. Dawno nie było Oriski.
Go D.Va,
Myślę, że całkiem spoko postać, która... Może nam się przydać ta tarcza po prostu na tym czołku tutaj.
Main, main, main.
Jednak widzę, że nasi idą mainem. Troszkę się może zmieniła taktyka, którą pamiętam jeszcze przed jakiegoś czasu. O Boże, świetne to było.
Nice.
Dobra, Reapera trzeba zdjąć. Pięknie. Lecimy na punkcik. Przejmujemy go. Całkiem nieźle nam poszła ta pierwsza walka, trzeba przyznać. Troszkę nie trafiłem mojego alternatywnego ataku, który przyciąga, ale to nie szkodzi. Wyszło całkiem spoko w sumie. Bardzo ładnie tam się zline-upowała Zarya i Ana. Bardzo ładnie mogłem je tam wykosić. Orisa jest generalnie z tym świetna, że strasznie, jak widzicie, może zaspamować przeciwnika kulami. Boże, Reaper, naprawdę? Co ty robisz? Gdzie jest twoja forma cienia? Powinieneś uciekać. W każdym razie to, co wam chciałem powiedzieć przed rozpoczęciem tego meczu, to informacja, że miałem swoje pierwsze mecze przeciwko O Jezu, ej, come on. No to tarcza mnie troszkę uratowała. Przeciwko Grandmasterom właśnie pod koniec sezonu czwartego. Poprzedniego. Okej, w ten sposób. No tak średnio tutaj nie zasłonię tego trochę. No słaby był ten ultimate. Mogłem to rozegrać dużo lepiej. No niestety użyłem tarczy przed postawieniem tego ultimate'a, więc no to wyszło dosyć słabo. A tutaj widzimy, że... O, tutaj Hanzo wjechał. Więc dosyć słabo, dosyć słabo. W tym momencie myślę, że możemy zmienić Orisę. I może weźmy jakąś Zarię. To byłby w sumie całkiem spoko wybór, biorąc pod uwagę, że oni mają D.Vę. Jak wiemy, Zarya kontruje D.Vę. W każdym razie miałem moje pierwsze mecze przeciwko Grandmasterom w tamtym sezonie. I wiecie, nie jest to nic niesamowitego, bo jakby to nie są, wiecie, to nie jest poziom prograczy, tym bardziej, że grałem na, wiecie, no początkowych jednak, nie wiem, etapach Grandmastera.
Pełen potencjał.
Dobra. Bardzo ładnie to wygląda w tym momencie. Mogliby zmienić w sumie D.Vę, bo jak teraz ich kontruję, to tak, no, nie powiedziałbym, żeby dobrze to wyglądało dla nich.
No i mamy 1-0 dla nas. Całkiem myślę, że spoko to wyszło. Dwie porządne walki, dwa całkiem niezłe przejęcia punktu. No i mamy pierwszy punkcik dla nas. Wiadomo, no gracze z Grandmastera to nie są jacyś prosi, prawda? Jest różnica, to tak samo jak w CS-ie macie Global Elite, jednak no gracz grający na tym poziomie, czy też mający tę rangę, nie jest wcale graczem profesjonalnym, to jest, wiecie, jakby no to jest troszkę nieporównywalne, jakby taka gra na wysokim poziomie zespołowo, gdzie naprawdę się współpracuje, gdzie naprawdę no, wszystko jest jakoś tam przemyślane. No jest zupełnie inną grą niż taka gra, wiecie, ktoś może być naprawdę dobry mechanicznie, ale i tak czegoś mu brakuje na przykład, nie? Czegoś mu brakuje, może nie rozumieć jakiejś rzeczy, może, wiecie, nie iść mu współpraca. No dawajcie, Mercy here. Ej, come on. Tak myślałem, że właśnie zaczęło to wyglądać dosyć ciężko. No Winston, czas się wycofać chyba, nie? Dobra, zjedzmy tej divę może. A, i już nie miałem tarczy, sorry guys. Troszkę przegiąłem jednak, wymiana mecha za bohatera nie jest najlepszą wymianą. No w każdym razie już tak kończąc ten wątek, bo go przyciągam jak zwykle godzinę, to tak, grałem przeciwko pierwszym Grandmasterom i mimo że nie była to jakaś różnica gameplayowa, to po prostu zobaczyć, wiecie, tę ikonkę Grandmastera w meczu przeciwko sobie. No myślę, że ciekawa sprawa po prostu. Całkiem śmiesznie, jako wiecie, dla gracza, nie? Overwatcha. Dobra, postarajmy się tutaj załadować ultimate'a, nie umierając. No tak w złym momencie troszkę dałem ten... Oj, oj, oj! No chyba sobie tutaj umrę, nie? Wow, skrzeszenie od razu. Ej, ej, ej. Pięknie! Aj, Mercy. Kurde, musimy fokusować te Mercy, bo naprawdę. Trzeba tutaj...
Troszkę akcji teraz. Pięknie, pięknie. Skupili się na walce, drugi punkt zdobyty, nie kontestowali. Także bardzo, bardzo ładnie. Boże, jak mi się podobał tamten ultimate. Boże. Taka w sumie decyzja dosyć spontaniczna, trzy osoby były obok siebie, więc zdecydowałem się tego użyć. Myślę, że bardzo dobra decyzja, biorąc pod uwagę, że tam trzy osoby w sumie zginęły. Wszystkie, które złapaliśmy. Chyba poza Reaperem, nie? Więc chyba dwie. Ale całkiem nieźle. Takie, no mówię, spontaniczne użycie, bo raczej często, wiecie, myśląc o ultimate Zari, wyobrażacie sobie taki teamfight 6 na 6 i nagle rzucacie tego ultimate'a, łapiecie 6 osób i robicie jedną wielką masakrę. Tym razem zdecydowałem się wykorzystać to tak troszkę solo, można powiedzieć, troszkę bez teamu, ale jak widać, no opłaciło się. Dobrze, że Tracer nie miała powrotu, ani dwóch blinków, bo wtedy mogłaby mi uciec. Wyszło całkiem ładnie. Jestem naprawdę zadowolony. Jedziemy dalej. Dzisiaj mi się w ogóle troszkę lepiej komentuje. Znaczy, długo ciągnąłem wątek. Aj, słabe to było. Bardzo słabe. Dobra. Aj, zrąbała się. No, chciałbym. Chciałbym. Niestety to był taki bejcik, że niby spadła, ale no. Użyła tutaj swoich dopalaczy. No i udało się jej zdjąć. Strasznie się trzyma tej divy, pomimo tego, że słuchajcie, gram Zarią. Z reguły też tak robię, nie przejmuję się tak bardzo Zarią. Czasem rzeczywiście jest bardzo dobra Zaria, która ściąga mojego, wiecie, mecha bardzo, bardzo szybko. No ja na przykład słabo momentami wykorzystuję tarczę, jak widzicie, bez wartości zupełnie. Dobra Zaria. Wiecie, potencjał bojowy Zarii jest bardzo mocno uzależniony od właśnie jej poziomu energii, prawda? Więc w momencie, w którym no, gospodarka tą energią jest po prostu bardzo ważna. Trzeba umieć wykorzystać tę umiejętność prawidłowo, tak jak teraz, kiedy już widzicie, że leci to dosłownie do was, wtedy najlepiej właśnie użyć tego. A ja teraz umieram tak głupio, kurde, walczyć z Zarią przeciwko Farze niezbyt mądre, tym bardziej, że, no wiecie, no nie, no po prostu niezbyt mądre. Po pierwsze Zarya, wiecie, no nie ma możliwości zbytnio zdemage'ować tej Fary, chyba że lata odpowiednio nisko, co próbowałem robić, ale jak wiecie, ona też tam miała Mercy przy sobie. A no już walka z Famercy, jak to się to kombo słynnie nazywa, jest dosyć ciężka, szczególnie jako Zarya.
Zajmuję punkt. Spokojnie, dam radę.
Aj, nie zdążyłem tej tarczy dać. Dobra, ja uciekam, słuchajcie. Let's get back and regroup, please. I got my ultimate soon.
Osłaniam cię. Moja superzdolność jest prawie gotowa.
No, myślę, że to będzie najlepszy wybór. Chociaż boję się, że oni mają jednak dosyć rozproszony zespół i ciężko mi zwyczajnie będzie złapać ich. Gdzieś tam wszystkich. Ale mamy coraz mniej czasu, no i...
Superzdolność gotowa.
O Jezusie.
Za Walhallę.
No tak troszkę chodziłem tutaj bez walki.
Znerwcie to!
O Jezu, o Jezu, o Jezu. No nie, spóźniony ultimate. Jakaś Mercy by nam się przydała, nie? Tak myślę. Jakieś wskrzeszenie. Niestety Mercy umarła, ultimate'a też nie było, no i 2 do 1. Nie zakończymy jeszcze tego meczu. Niestety, niestety, ale okej. Niech będzie. Mam wrażenie, że jedna z poprzednich gier była bardzo krótka, także jeśli dzisiaj będziemy mieli dłuższego rankeda, to spoko. Ja jak najbardziej się cieszę. Zawsze troszkę więcej gry dla nas, prawda? Troszkę więcej czasu antenowego, że tak powiem. Czas zmienić, słuchajcie, Zarię. Czas zmienić Zarię. Może pójdziemy w wieprza? Nie no,
Yeah, go Zen.
oni mają, słuchajcie, Reapera. Jakaś dobra kontra na Reapera. Może my weźmiemy Farę, słuchajcie. To może być całkiem spoko pomysł.
Bronić niewinnych.
Jak wiemy, Reaper ma dosyć mały zasięg. Oni też mieli Junkrata, także Pharah naprawdę może być dobry wybór tutaj.
Bronię układu.
A tak poza tym to jeszcze raz wspomnę. Boże, jak dobrze, że dzisiaj mi się dobrze komentuje. Bo wczoraj, nie wiem, czy ostatecznie wam wrzuciłem jednego rankeda, którego nagrałem wczoraj. Nagrywałem w nocy, bo jak wiecie, za tydzień wyjeżdżam. Znaczy, nie, przepraszam, jutro wyjeżdżam. Wy to pewnie oglądacie troszkę później, ale jutro generalnie wyjeżdżam, więc...
Dzięki za pomoc.
Kurde. Nie, no to było tak słabe. Tak słabe, ale będę się trzymał mimo wszystko Fary, bo jak widzicie, no mówię, Hanzo, Reaper i Złomiarz. Myślę, że to jest naprawdę całkiem porządne kombo dla Fary. Tylko żeby to wykorzystać, prawda? Trzeba to wykorzystać, nie mogę latać też zbyt, zbyt nisko, bo jak widzieliście, tutaj Reaper mimo wszystko mnie łapał. W każdym razie wczoraj nagrywałem o godzinie 2 w nocy, a żeby, słuchajcie, nagrać to dla was.
Why you get big?
Godzinę się męczyłem, żeby jakiś film nagrać. Ja jednak byłem w dosyć, no, słabym stanie, takim, wiecie, fizycznym czy coś, więc ciężko mi się dosyć nagrywało, ale chciałem to nagrać.
We have to kill them out.
Aj, niedobrze. Pojawił się...
Nie zmarnuję tego. Dzięki.
Nie no, lipa, lipa. Nic tu nie robię.
Dobra, ja uciekam. O nie, no come on. Okay, I guess I have to change. A, Jezu. Genji? Ciężko w ogóle powiedzieć, co tutaj mogłoby zadziałać, słuchajcie. Troszkę lipa byłoby oddać. Guys, regroup, don't go one by one. Troszkę ciężko byłoby, znaczy głupio po prostu oddać, wiecie, kolejną rundę i doprowadzić do sytuacji, w której no jest szansa na przegranie tego nawet. Wow. Guys, we have to counter Pharah, really. Co ja mogę jej zrobić? Ja wiem, że nie najlepszym wyborem jest tutaj jakby Genji. Nie jest to jakaś świetna kontra na Pharę. No ale jednak. Cholercia, umiera nasz Zenyatta. Mamy jednego supporta, mamy Mercy, która też w tym momencie pada. Tej zaraz odpali ultimate'a. Aj! Znowu Pharah mnie łapie. Hanzo puszcza ultimate'a. No i niestety, to będzie 2 do 2 i będziemy walczyć o trzeci punkt w ostatniej piątej rundzie.
Repeat, please.
Nienawidzę takich sytuacji. Totalnie nienawidzę takich sytuacji, kiedy no po prostu, wiecie, wygrywacie 2-0 w sumie całkiem gładko, no i coś się dzieje niefajnego, że zaczynacie doprowadzać do remisu. No i tutaj już się pojawia stres, bo jeśli wygrywaliście 2-0, a w tym momencie wygląda to jak wygląda, no to robi się bardzo nieciekawie. Słuchajcie, weźmy D.Vę. Weźmy D.Vę, tutaj widzicie, że w naszym zespole pojawiło się dwóch hitscanów. To bardzo dobrze oczywiście. Gramy w ogóle na 3 DPS-ów, poprzednio też graliśmy. No ale w tym momencie ja przejmę rolę tanka, no i zagram tą D.Vą, ażeby po prostu mieć jakąś kontrę na Pharę. Mam nadzieję, że to zadziała odpowiednio. A ten skin w ogóle jest świetny, prawda? Do McCree z eventu Insurekcja. Z eventu Insurekcja. Bardzo mi się podoba. W ogóle bardzo ładne skiny są właśnie w eventach, co mówiłem chyba ostatnio. Albo nie, nie wiem. Pięknie, złapałem Mercy. Come on! Dobra. Wypchnąłem ją w ogóle w...
Pięknie, pięknie, tutaj dostałem pomoc. Hilniemy się troszkę. Pięknie. Wow! No to nie najlepsze było dosyć. Fara znowu tutaj wlatuje. O Jezu, co ta Fara? Co ta Fara? Musimy uciekać, zgrupujmy się. Regroup guys, please, don't die. O Jezu! O Jezusie! Kurde, Hanzo jeszcze tutaj pomógł. Naprawdę, straszna, straszna jest Fara w momencie, w którym no nie idzie jakoś wam skontrowanie tej postaci. Dlatego tak bardzo nie lubię Fary. Totalnie, totalnie nie lubię Fary. Szczególnie w połączeniu z Mercy. No ale to chyba taka, wiecie, rzecz na inny odcinek, myślę. Pięknie, pięknie. Nasi zdjęli tutaj. Nie no, masakra ten nowy Reaper. No, wiecie, kiedyś on miał problemy z takimi akcjami jak teraz. W tym momencie, no, walcząc przeciwko tankom, może się leczyć. Ej, ja poproszę o chwilę, dziękuję. Okej, w ten sposób? Można i w ten sposób, no. Hanzo jakieś tam piki łapie niestety. Wyeliminowaliśmy go. Poszedł ultimate od McCree'ego. Dobra, trzeba naszych teraz osłaniać tutaj. Pięknie, pięknie. Nie, nie pięknie? Come on. Ej, ludziska, ja mam strasznie mało życia. Strasznie mało życia. Get Pharah, please. Nie no, to jest jakaś masakra tę postać zdjąć, no. Dajcie spokój. Tutaj gdzieś jest Mercy.
Czas wyrównać rachunki.
O Jezusie! Naprawdę, no come on. Come on.
Masakra. Masakra. Myślę, że w tym momencie oni przejmą ten punkt. No naprawdę, Fara jest nie do zniszczenia momentami. To jest przykre.
Jeszcze nie mój czas!
To jest przykre i myślę, że powinni naprawdę coś z tą postacią w końcu zrobić. Tutaj pojawiły się trzy takie w sumie ciekawe zmiany przy McCream, Reaperze i...
Superzdolność jest prawie gotowa.
No i patrzcie, cholera teraz. A, D.Va na 0 HP. Reaper tutaj robi swoje totalnie. Jest naprawdę mocny, słuchajcie. Naprawdę, naprawdę mocny. Jeśli tylko pozwolicie mu się leczyć, co wiecie, ciężko jest to generalnie powstrzymać. Może właśnie jakiś granat McCree'ego. Contest, contest? Zarąbiście. Ja bym chciał ultimate'a niedługo.
Bohaterowie żyją wiecznie.
O Jezu. No niestety. 3-2. Przegrany mecz. O Jezu. Nie lubię takich gier. Totalnie nie lubię takich gier. Boże, jaki brzydki skin do Fary. Tak ci powiem, Faro, droga, która mnie tutaj totalnie niszczyła. A Jezu, dwóch hitscanów. No, generalnie dużo zmian na przestrzeni ostatnich miesięcy sprawiło, że Fara urosła do takiego poziomu, do takiej rangi, że jest tak ważna w aktualnej mecie. Może troszkę lepiej to wygląda w grach gdzieś tam prograczy, gdzie oni są w stanie tak koordynować działania zespołu, ażeby kontrować po prostu tę Farę. Jednak w grach takich z randomami w trybie rankingowym, no jest to problem, moim zdaniem. Jest to problem, czasem trafiają się gry, w których lepiej sobie radzicie z tą Farą, ale czasem nie da rady, po prostu nie da rady. Jeśli jest dobra Fara, a wy nie macie po prostu, wiecie, graczy gdzieś tam zdolnych poświęcić uwagę tej postaci i też, wiecie, zdolnych do tego, ażeby, no, wiecie, trafiać tę postać, nie? Tymi hitscanami, które wybieracie, no to niestety wygląda to jak wygląda. No i jest dosyć nieprzyjemne. Tymczasem, słuchajcie, otworzymy sobie skrzyneczkę tak na pocieszenie. Zobaczymy, co nam tutaj ciekawego wypadnie. Nic ciekawego. Typowo, nic ciekawego, mamy 3 złota. A dziękuję za zaproszenie. Jednak w tym momencie nie skorzystam, a zakończę odcinek. Dziękuję za uwagę, słuchajcie. Bardzo fajnie, że udało mi się nagrać taki, w sumie, myślę, całkiem spoko odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo wczoraj męczyłem się tę godzinę, nijak mi się nie kleiły słowa, nijak nie mogłem nagrać nic fajnego.
Ostatecznie nagrałem jakiś średni odcinek, który nie wiem, czy wam wrzuciłem. Nie wiem, czy w sensie ja go będę musiał obejrzeć, żeby zobaczyć, czy on mi się podoba, czy akceptuję go. No i poszedłem spać, dosyć zmarnowany i taki, a może youtuberstwo to nie praca dla mnie? Praca, tak. No dobra, dzisiaj kończę. Było fajnie, dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, aktywności, lubienia filmów moich, lubienia postów na Facebooku i w ogóle śledzenia tam. No i trzymajcie się, do zobaczenia. No i papa, pa, udanych wakacji, cześć.